W Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych odbyło się spotkanie zorganizowane przez grono pedagogiczne, na które zostali zaproszeni uczniowie, którzy w poprzednim roku szkolnym osiągali bardzo dobre wyniki w nauce lub zajmowali wysokie miejsca w różnego rodzaju konkursach przedmiotowych. Warto nadmienić, że nagrodzeni zostali także najlepsi sportowcy, którzy z powodzeniem reprezentowali szkołę na zawodach międzyszkolnych.
Spotkanie było zorganizowane dla pięćdziesięciu czterech uczniów. To są uczniowie, dwudziestu dziewięciu spośród nich osiągnęło wysokie wyniki w nauce, pozostali osiągnęli wyniki w sporcie, głównie w dyscyplinach zespołowych, w siatkówce, w koszykówce. No ale tu występował przed chwilą Marcin Rosiński i to jest miotacz kulą i dyskobol, także indywidualne osiągnięcia miał.
Proszę powiedzieć, skąd właściwie pomysł, by nagradzać zarówno najlepszych sportowców, jak i najlepszych uczniów w szkole?
W statucie naszej szkoły mamy zapis o promocji uczniów zdolnych. Myślę, że za ich wysiłek należy im się docenienie. Są doceniani na wiele sposobów, między innymi Starostwo Powiatowe sfinansowało stypendia dla uczniów wyróżniających się w nauce, osiągających wysokie wyniki i dla sportowców. Także są doceniani i finansowo. Doceniamy ich na koniec każdego roku szkolnego, przyznając nagrody książkowe, dyplomy, listy gratulacyjne dla rodziców. No i to spotkanie coroczne organizowane jest po to, żeby się spotkać wspólnie, podzielić tą tajemnicą sukcesu, bo pytamy ich o receptę na sukces, o przyszłe plany. No i chcemy się dowiedzieć, jakie musieli pokonać trudności w przygotowaniu się do tych sukcesów w nauce i w sporcie.
W czasie spotkania dyrekcja wraz z nauczycielami gratulowała młodzieży osiąganych sukcesów, podkreślając zarazem, że nagrodzona została liczba uczniów, która była dużo wyższa niż w latach ubiegłych. To na pewno spory powód do dumy. Sami uczniowie cieszą się, że zostali docenieni za swój wysiłek, podkreślając zarazem, że receptą na osiągnięcie sukcesu zarówno w nauce, jak i w sporcie jest sumienna i systematyczna praca nad rozwijaniem swoich umiejętności.
Bardzo nas cieszy ta, ta liczba. W zeszłym roku rzeczywiście grono było szczuplejsze, może ze względu na to, że nie mieliśmy sukcesu w sporcie w tych dyscyplinach y, grupowych. Y, no tak się zdarza, że są roczniki lepsze, gorsze, y, jeśli chodzi o wyniki w nauce. Y, mam nadzieję, że ten dzisiejszy rok y, będzie y, zapowiedzią, że w przyszłym roku też będą sukcesy.
Myślę, że to jest duża odpowiedzialność dawać właśnie naszym kolegom, rówieśnikom taki wzór. No i to jest duży obowiązek. Jednak cieszę się z takich właśnie wysokich wyników i jest mi z tego powodu bardzo miło. No receptą na to, by osiągać wysokie wyniki w nauce, to jednak jest trzeba trochę przysiąść w domu, no i mieć trochę szczęścia.
Czuję się na pewno lepiej niż zwykły uczeń tej szkoły. Myślę, że to jest jednak duża odpowiedzialność Żeby jednak reprezentować tę szkołę i myślę, że będę to dalej, będę to dalej robił i w miarę, możliwo- w miarę możliwości dalej reprezentował tę szkołę. Sukcesy odnoszę już od sześciu lat w pchnięciu kulą i rzucie dyskiem i moje największe osiągnięcia to udział w Mistrzostwach Polski halowych, Mistrzostwach Polski juniorów i letnich Mistrzostwach Polski juniorów. W, przez trzy lata z rzędu jeżdżę zawsze na Mistrzostwa Polski i zajmuję jakieś tam w miarę dobre miejsce, lecz konkurencja nie śpi, jest bardzo czujna i są jednak lepsi ode mnie.
Powiedz, czy trenujesz gdzieś profesjonalnie w jakimś klubie?
Tak, tak, trenuję wyczynowo już, tak jak mówiłem, od sześciu lat w klubie K S W Świecie i moim trenerem jest Waldemar Wysocki. No na pewno oprócz tego trenowania, można trenować codziennie pięć razy w tygodniu, ale gdy się przychodzi z treningu, to jednak trzeba się zepiąć w sobie i poświęcić tą godzinkę dziennie, nawet na to, żeby sobie przypomnieć, co było w szkole, czy może sobie powtórzyć na następny dzień. I myślę, że na moim przykładzie to widać, gdy osiągnąłem średnią cztery dwa w zeszłym roku i przy niewielkim wkładzie w domu, bo można powiedzieć, że się mało w domu uczyłem, ale na lekcji się starałem dużo zapamiętać i to mi dało ten sukces.
A jaka jest recepta na wychowanie tak dużej ilości zdolnej młodzieży? Zdaniem wicedyrektor szkoły Hanny Kalinowskiej to przede wszystkim umiejętność dobrej obserwacji ucznia i dania mu szansy udoskonalania swoich najlepszych cech i zainteresowań poprzez różnego rodzaju zajęcia pozaszkolne. Warto dodać, że wszyscy uczniowie, którzy wzięli udział w spotkaniu, otrzymują stypendia, dzięki którym mogą dalej poszerzać swoje pasje.
Ja myślę, że młodzież to mamy taką, jak i gdzie indziej, tak samo zdolną. Także to nie jest jakaś w, w tym tajemnica, że tu trafia szczególnie uzdolniona młodzież. To właśnie w naszej szkole stwarzamy takie możliwości, że nawet ci mniej zdolni, ale pracowici, ambitni osiągają sukcesy. Myślę, że starają się o to nauczyciele. Staramy się też o to jako szkoła, organizując dla uczniów bardzo dużo dodatkowych zajęć, czy to w ramach projektów unijnych. Tutaj przede wszystkim muszę powiedzieć o projekcie Dobre Kształcenie, Lepszy Start Zawodowy, współfinansowany przez Unię Europejską. Powiat świecki wszedł w ten projekt i nasza szkoła była takim głównym beneficjentem. Uczniowie bardzo dużo skorzystali i myślę, że to pozwala im rozwijać swój potencjał intelektualny. Także stwarza właśnie możliwości do tego, żeby te sukcesy w nauce również w szkole miały miejsce.